Witajcie moi kochani, dziś poruszę temat runy a tarot. Jak wiemy, runy się zmieniały, futharki się zmieniały przez lata, dodawano tutaj również alfabet łaciński, ludy, które przejmowały runy, również wprowadzały dodatkowe jakby znaki, dodatkowe znaczenia. I moi kochani, często się właśnie spotykam, żeby runy łączyć z tarotem, ale przyjrzyjmy się bliżej. Runy bardzo są połączone z ziemią. Człowiek połączony z naturą, z ziemią. Mamy tutaj nawiązanie na przykład fechu. Było to kiedyś bydło, były to pieniądze, była to waluta wymienna. Fechu teraz jest no pieniędzmi. Mówimy, że to fechu to są pieniądze, ale nie tylko, jak mówiłam, runa dobrego gospodarza. Turisas jest to runa młotatora, olbrzyma lodowego, błyskawicy, czyli takiej siły i zniszczenia i tak dalej, i tak dalej. W trzecim Aett mamy połączone dwa światy, czyli świat Midgard z tym magicznym. Ale cała droga tego człowieka, którym jest przedstawiona w runach, i mówi się o połączeniu właśnie tej siły natury z człowiekiem. Tarot jest to, uważam, połączenie świadomości, podświadomości, naszych lęków, naszych obaw oraz ego. Czyli człowiek, który zaczyna swoją drogę, ma bagaż. Nie wiemy, jaki to jest bagaż, co on w środku niesie z tego swojego życia. Wchodzi w dorosłość, zdobywa doświadczenie, jest magik, jest później, następne już nie pamiętam na pamięć <laughs> po kolei kart, ale uważam, że to jest nieco inne nawiązanie. Mamy tutaj mnóstwo znaków również alchemicznych, jako u góry, tak i na dole. A ostatnia karta świata mówi, że kończymy pewną drogę, a następna droga się zaczyna, kończymy pewien etap swojej drogi. Jak prześledzimy wszystkie jakby karty w tarocie, duża arkana oraz mniejsza arkana, one bardzo często nawiązują również delikatnie do jakichś żywiołów naturalnych, ale to wszystko zależy od interpretacji autora danej talii. Także z każdej talii my również możemy wyciągnąć też i czasem inne też i wnioski, prawda? One się od siebie różnią. Runy, tak jakby ja rozumiem w takim starym po prostu rozumieniu, kiedy ja mówiłam tutaj nie o nowych systemach, które zostały powolutku też wprowadzane, nowoczesne, tak, czyli kiedyś kart nie było, były kości, jak kości, drzewo, kamienie i runy kiedyś ryto specjalnie na przykład na jakieś okazje, żeby coś upamiętnić. Runy używali również wikingowie.
I po to one były stworzone, aby chronić wikingów, czyli jeżeli nawet ktoś wyruszał w podróż, używał również odpowiednich run. Byli wioskowi szamani, którzy oni wróżyli z run i oni po prostu potrafili przewidzieć przyszłość lub odczytać odpowiednią wiadomość dla kogoś. Jak wiemy, nie było to w sumie nigdzie zapisywane, ponieważ była to ogromna tajemnica i osoba, która była uczona, miała to przekazywane ustnie, więc takich jakowych zapisów po prostu historycznych po prostu nie ma. Mamy opowieść o runach w mitologii nordyckiej, ale jak przeczytacie książkę Berniki Thern, która bardzo pięknie właśnie to wszystko opowiada, jest tam również historia Odyna, jego narodzin oraz run i całej historii, i do każdej runy jest dopisywana właśnie ta historia, opowieść o danej runie. To zwróćcie też uwagę, że Odyn wcale nie używał też za dużo tych run, ponieważ bogowie mieli swoje własne również magiczne artefakty, nie tylko się posługiwał Odyn samymi tylko runami. Zyskał owszem tą mądrość, mógł użyć run i stosował również magię kobiecą, którą nauczyła go Freja. I tu uważam, że jest duża rozbieżność między runami a tarotem. Myślę, że to wszystko zostawiam Waszej gestii, jak Wy to będziecie postrzegać, czy będziecie chcieli łączyć runy razem z tarotem, czy używać do łącznie z różnymi narzędziami. Ja uważam, że jeżeli się bardzo skupimy tylko na runach w danym odczycie, to runy i tak świetnie pokazują wszystko to, co człowiek potrzebuje lub co go zatrzymuje. Runy niestety nie pokażą i nie odpowiedzą na pytanie tak lub nie. To są bardziej energetyczne znaki związane, tak jak mówiłam, człowieka z naturą, takimi naturalnymi jakby siłami, tak? Ten człowiek, który przechodzi tą drogę swojego życia, widać, że jest bardzo powiązany z kosmosem, z energią natury. W tarocie jest, powiedziałabym, nieco troszkę inaczej, bo jest oparty właśnie na naszej podświadomości. Ale uważam, że to wszystko się cały czas rozwija, idzie do przodu, są różne systemy nowe wprowadzane. Ja jestem jeszcze bardzo zaciekawiona wyrocznią runiczną i niedługo Wam ją przedstawię. Także zostawiam Wam to do namysłu, zastanówcie się, przemyślcie. Myślę, że taka słuszna uwaga i serdecznie polecam jeszcze raz książkę Berniki Thern, która bardzo duży kładzie nacisk właśnie na wymowę run, bo to jest bardzo ważne, bo jak wiemy, runy są fonetyczne w dużej mierze niż pisane, więcej jest tej fonetyki i bardzo ważne jest wypowiadanie tych run.
Także myślę, taka ciekawostka dla Was. Życzę Wam miłego, cudownego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia.